Pokonamy ją, bo dobro zawsze zwycięża zło. Musimy być twarde. Co w takiej sytuacji zrobiłaby Roberta? Przykro mi, ale trzeba działać jej metodą. Może pofarbowałaby jej włosy na inny kolor? Nigdy. Racja. Coś innego. Nie wiem. Ja wiem. Co? Co zrobiłaby Roberta? Mów. Już wiem, co zrobiłaby Roberta. Powiedz wreszcie. Kocha mnie. Na zawsze twoja. Cała Agustina jest słodka, nie? Ta kurtka jest super, ale nie możesz jej przyjąć. Oddaj ją mnie. Opanuj się. Ona cię kupuje. Jak to? Jesteś wart tyle co kurtka? Nie. To zdejmij ją. Nie. Dorzuć do mojej ceny jeszcze zegarek znanej marki, kino domowe, motocykl. Właśnie. Brakuje ci tylko motoru. Ona ciągle daje ci prezenty. W końcu sprawa się skomplikuje. Lubię Agustinę, bo jest inna. Tylko dlatego? Tak. Nie dlatego, że ci coś daje i przynosi twoje zdjęcia? Ona cię kupuje. Nie, ma nieodparty urok. Nie mogę jej odtrącić, bo to jeszcze dziecko. Nie chcę jej zranić. Nie chcesz jej obrazić, ale co będzie później? Jak z nią zerwiesz, zrobi się niebezpiecznie. Stajesz się częścią jej rodziny. To bardzo niebezpieczne. Z łatwością poradzę sobie z Agustiną. Co? Jasne. Kurzaciem. Takie jest życie. Daj mi to. Nie, puść mnie. Co? Agustina bierze na te śmieci kasę od ojca. Jakie śmieci? To prawdziwa skóra. Na pewno panujesz nad sytuacją? Nie mogę teraz zerwać z Agustiną. Mam z tym problem. Po co ten pośpiech? Ona to był manipuluje. Jak to? Przejrzyj na oczy. Czemu rozmawiasz z tym czymś? Co to jest? Dnia z roku 2006. Co? Zdjęcie z plaży. Chciałbyś. Zobacz, co dostałem. Prawdziwa skóra. Co? Pomacaj, zaraz ci przywalę. Wiesz, ile zwierząt zginęło, żebyś mógł to założyć? Wstydź się! Pogięło cię? Moje oko, opanuj się. Co ci się stało? Walnąłeś mnie w oko, odbiło ci? Padaj. Żeby tak wyglądać, musisz odstawić tortillę. Spadaj. Jak on śmiał? Giovanni? Co tam, Pilar? Cześć, słuchaj to mi, tak? Na co się patrzysz? Na nic, przepraszam. Chodźmy pogadać z moim tatą. Dobrze. Nieźle, Giovanni. Idziemy i całą radochę. Gdzie jest Javier? Skąd mam wiedzieć? Nie jestem jego niańką. To twój brat. Nie. Tak jakby. Nie. Musisz się nim opiekować? Nie. Nie? Nie. Co to? Czekaj. To dzwonek alarmowy. Patrz! Co to? Tomas! Kolejny damski ciuch? Mówiłem, że z tym nie skończył. Cholera. Jak go znów złapią i zapuszkują, będzie jeszcze gorzej. Jest niemożliwe. Kiedy wreszcie skończą się te problemy z piątoklasistami? To jest problem całej szkoły. Oni cię wykorzystują. Natychmiast zacznij ćwiczyć egzekwowanie władzy. Te dzieciaki i bez tego są trudne. Już to wiem. Ale bądź twardy. Alicjo, co robisz? Czyszczę klamkę. Szklanką? Tak. A gdzież matka? Myślicie, że podsłuchiwałam? Nie. Dokąd to? Do mojego taty. Nie, rozmawia z panem Mendiolą. To chodź, powiemy ci, co zrobiliśmy w bufecie. Nie wspominaj mi o nim. To jakiś koszmar. Wciąż prześladuje mnie po nocach. Ale nie pójdziesz sama, tylko z Tomasem. Właśnie. Zrobiliśmy wielkie kanapki. Postawimy ci taką. A jak wyjdą? Powiem, tacie, że wyszłaś do łazienki. Obiecujesz? Tak. Idź już. Z czym te kanapki? Spokojnie, Gandia. Będę na tych zajęciach i zadam kilka pytań. Po co, panie Mendiola? Żeby sprawdzić, czy zna się na sztuce. Jeśli ten Reverte to oszust, zdobędziemy niezbity dowód i go zwolnimy. Będzie trudniej niż myślałam.

Wypłakałam już swoje. Jeśli zrywamy na zawsze, to szkoda. Koniec i kropka. Nie płacz już. Długo tu stoisz? Pita. Tranquila. Uspokój się, Lupito. W porządku? Wiem, że nie powinienem się wtrącać. Narobiłem ci kłopotu. Wybacz.